A oto i mój burger. Mmm, jest taki dobry. Zaraz, czy ja już wszystko zjadłam? Ale nadal jestem głodna. Wiem. Czas wezwać pomoc. O nie, chyba ktoś jest głodny. Szef kuchni. Już lecę. Po co to całe zamieszanie? Maggie. Sophie jest głodna. Pora działać. Co się stało? Babcia. Wnuczka potrzebuje mojej pomocy. Wszyscy stawili się na challenge. Dobra, chcę taki tort. Dokładnie taki jak na zdjęciu. Widzicie? Dobra, zrobimy to. O, tort, jestem w tym dobry. O, co, co? A, ciasto. Oczywiście, wnusiu. Wystarczy mąka. Kilka jajek. I trochę mleczka. Zaraz zagniotę ciasto. Ojej, to jest piękne, prawda, Maggie? Po co robić ciasto, skoro można użyć gotowego? Spójrz, babciu, idealne. Sklepowe wypieki to nie to. Gotowe ciasto? Kto to słyszał? Dobra, nieważne, zaraz mój robot kuchenny wszystko zrobi. O, dokładnie to, czego potrzebuję. Podzielę je na pięć równych części. A teraz muszę dodać kolory. Założę rękawiczki i dobrze ugniotę ciasto. O tak, teraz każda warstwa będzie wyjątkowa. To się nazywa profesjonalizm. Też mi coś. Mój tort też będzie wyjątkowy, bo będzie z masłem orzechowym. Posmaruję nim pierwszy blat. Właśnie tak. Potem drugi. No muszę też oczywiście troszkę spróbować. Mmm, jakie to pyszne. Okej, czas posmarować trzeci blat. Oj, chcę jeszcze jedną łyżeczkę. Mm, pyszności. No palce lizać. Maggie, co ty robisz? Przestań. Spójrz lepiej na mój domowy dżemik. Chyba wleję cały słoik do ciasta. Właśnie tak. No i proszę. Gotowe. Teraz pozostało tylko udekorować. No pięknie. No i moja słynna kratka z ciasta. Wspaniale. Co za aromat. Czas do piekarnika. To tyle. Pobądź tam chwilkę, a babcia się zdrzemnie.
O, to i moje biszkopty. Czas złożyć tort. Każdą warstwę napełnię moim popisowym, kolorowym kremem. Udekorujemy tort również z zewnątrz. Właśnie tak. A teraz trzeba to wygładzić specjalną szpatułką. O tak, ten tort to będzie istna perfekcja. Ale to jeszcze nie wszystko. Teraz zrobię słodką tęczę. Umieszczę ją na torcie, a tam, gdzie jest tęcza, nie może zabraknąć jednorożca. A po bokach będą chmurki i serduszka. Chyba przeszedłem samego siebie. Idealnie. O! Co? Co? O, czas wyciągać ciasto z piekarnika. Co za zapach. No można częstować Sofii. Z drogi dzieci babcia idzie. O nie, oni mają takie piękne wypieki, a mój jest taki brzydki. Ale mam pomysł. Udekoruję go em and emsami. Właśnie w ten sposób. Od razu lepiej wygląda. Sophie, częstuj się. Wow, ile ciast! Od którego by tu zacząć? Eneduerika Fake, y, ty pierwszy. Spróbujmy. Mm, jest troszkę suchy. No nie obejdzie się bez coli. Oj, sorry Maggie. O, babciny placek truskawkowy. Uwielbiam go. Pyszniutki jak zawsze. Babciu, kocham cię. Wow, jakie to piękne. Chcę tego natychmiast spróbować. O rety, jest tęczowy też w środku. Jaki delikatny i pyszny. A ten jednorożec? Palce lizać. To zwycięży. Mmm, tęczowy tort. Jest jednak przepyszny. O tak, jestem mistrzem w swoim fachu. A teraz chcę popcorn. Taki jak w kinie. E, a cóż to takiego? A, kukurydza. Mogę to zrobić, mam tu już kolby. Chyba żartujesz. Do tego potrzebne są specjalne ziarna. A ja je mam. Zaraz przygotuję specjalne miseczki, a teraz wsypię do nich ziarenka. I oczywiście olej. Mmm, świeżutki. Poleję nim to wszystko. O tak. Nie obejdzie się bez barwników. To one sprawią, że popcorn będzie wyjątkowy. Ten tu, ten tu. Zrobimy z tego tęczę. I czas na palnik. Uwaga, ziarna. Czas na eksplozję.
Myślę, że tak wystarczy. Zobaczmy, co z tego wyszło. O tak, super popcorn. I co ty na to, babciu? Co sądzisz o tych kolorach? Fajne, co? Jakieś cuda na kiju. A ja będę miała wszystko naturalne. Tylko wydobędę ziarenka moim nowoczesnym gadżetem. No i proszę. Gotowe. Teraz troszkę masełka na patelnię. Chociaż przydałoby się troszkę więcej. Wsypuję kukurydzę i dodaję troszkę cukru. Moja Sophie uwielbia łakocie. Przykrywam pokrywką i czekamy. Oj, ziarna eksplodują na patelni. Zawsze boję się tych dźwięków. Gotowe. Co za zapach. Czas na sekretny składnik. Roztopię pianki marshmallows na patelni. Powstanie z nich jednolita masa. Właśnie taka. A teraz wrzucę do niej popcorn. Wymieszam wszystko dokładnie. W ten sposób otrzymam popcorn w formie kuleczek. I to aż pięć kulek w różnych kolorach. Dobrze, czas przesypać popcorn do miski. Cóż za piękność. A co ty tam masz? Co to ma być, to popcorn? Ej, zaraz oberwiesz. Normalnie jak dzieci. Dobrze, że mam popcorn, który wystarczy podgrzać. Kładziemy go na patelnię razem z torebką i gotowe. I nie trzeba się wysilać. Patrzcie i uczcie się. Co to za zapach? Co ty tam masz? Co? Jaki zapach? O rety, chyba zaraz wybuchnie. Wszyscy padnij! Maggie, co ty narobiłaś? To był popcorn. Trzeba to szybko posprzątać. Czy cokolwiek zostało? Tylko to... Sorki, Sophie, niewiele ci się dostanie. Wow, ile popcornu! Yy, a co to za zapach? Fu, co to? Spalenizna? Ble! O, tu jest prawdziwy popcorn. Spróbuję trochę. Mmm, jaki słodki. Wiesz, co lubię, babciu? A co to jest? Jaki ciągnący! Wygląda wspaniale. Mmm, jest taki dobry. Niewiarygodne. Ten popcorn zdecydowanie zasługuje na wygraną. Ha, nie mówiłem? Jestem najlepszy.
Zaczniemy od łatwego zadania. Zróbcie mi pyszne pankejki. Pankejki? Dam radę. Zrobiłam w życiu tyle pankejków. Znam przepis na pamięć. Najpierw trzeba zmieszać mąkę z mlekiem, a następnie wbijamy w to jajko. Zak, na co czekasz? Powtarzaj za mną. Jak ty tam to robiłaś? Mam głęboką miskę. Yy, pozostaje tylko wsypać do niej mąkę. Im więcej, tym lepiej. No nie tak łatwo poradzić sobie z tą mąką. Następne są jajka. Z nimi też trzeba uważać. I trzeba pamiętać o mleku. Wow, babciu, masz już gotowe ciasto. Tak, tak, niedługo będą też pankejki. Kurczę, co ja zrobiłem? Babciu, to wszystko twoja wina, rozproszyłem się przez ciebie. I przypadkowo przelałem swoje ciasto. Ale nie szkodzi, myślę, że po wymieszaniu będzie dobrze. Dziwne. Ten głupi mikser właśnie się zaciął. No dalej wyłaź. Kurczę, gdzie są łapki? O nie. Jak mam je wyciągnąć z tego ciasta? Kurczę. Zak, no nie jesteś zbyt dobrym kucharzem. Na pewno moje pankejki będą najlepsze. I tak nie mam tu żadnej konkurencji. Spójrzcie na to piękno. Wyglądają rewelacyjnie. Oczywiście trzeba je jeszcze polać syropem klonowym, aby były smaczniejsze. Nie zaszkodzi też odrobina masełka. Babci wyszło fajnie, ale jakoś tak nudno. Dlaczego nie zrobić kolorowych pankejków? Dzięki temu ich jedzenie będzie o wiele ciekawsze. Wow, super! Ciasto gotowe, można włączyć kuchenkę. Moje pankejki będą w kształcie znanych postaci. Kolorowe, smaczne i zapadające w pamięć. Przecież takie oryginalne danie nie da o sobie zapomnieć. Przewracamy i czekamy jeszcze chwileczkę. Gotowe. Kurczę, wszyscy mają takie piękne pankejki. Co robić? Wiem! Po co robić pankejki z ciasta? Można po prostu użyć gotowca. Na przykład wyciąć je z chleba za pomocą szklanki.
A żeby lepiej smakowały, dodam odrobinę bitej śmietany. Myślę, że bita śmietana poprawi każde danie. No i proszę, prawie gotowe. Dorzucę jeszcze troszkę kolorowej posypki. Rewelka! Kate, wybieraj zwycięzcę. Ojej, jaka różnorodność! Nie spodziewałam się tego. Zacznijmy od Zaka. Mam nadzieję, że jego danie mnie nie rozczaruje. Jakieś dziwne ciasto. A posypka i śmietana mi smakują. Zwłaszcza posypka. No dobra, to jedziemy dalej. Co to jest? Dosyć oryginalne, ale czy dobrze smakują? Ojej, jakie fajne! Widać, że szefowa Tina się postarała. No dobra, został ostatni kandydat. Babciu, nie zawiedź mnie. Ale apetycznie to wygląda. Ojej, to jest po prostu cudowne. Smak dzieciństwa. Babciu, najlepiej umiesz przygotować pankejki. Wygrywasz tę rundę. Hurra! Nie martwcie się, też kiedyś wygracie. Gotowi? Zróbcie dla mnie pyszną, gorącą czekoladę. Zrobi się. Łatwizna. Podczas gdy wszyscy są zajęci rozmową, ja delektuję się nutellą. Zak, wstydź się! Potrzebuję tej nutelli, żeby zrobić gorącą czekoladę dla Kate. Zamierzam wygrać również tę rundę. Aby to zrobić, muszę wymieszać nutellę z mlekiem, a następnie postawić tę mieszankę na ogniu i oczywiście dobrze wymieszać. Mmm, pachnie pięknie. O tak, zapach jest niesamowity. Czas, żebym ja zaczął gotować. Tylko nie mogę otworzyć tego mleka. No dalej! Kurczę, teraz sam jestem cały w mleku. Zdecydowanie muszę wygrać, żeby te moje poświęcenia nie poszły na marne. Wiem, w tym celu użyję ulubionych przez wszystkich na tej planecie czekoladowych batoników. Dzięki nim na pewno wymiotę konkurencję. Patrzcie i uczcie się. Gorąca czekolada to już przeszłość. Dziś czekoladę podaje się inaczej, bo tak wygląda ładniej. A poza tym smakuje o wiele lepiej. Znam doskonały sposób na podanie czekolady. Wystarczy, że rozłożę ją w specjalnej foremce, tak aby przybrała kształt kuli. Widzicie? Właśnie taki. A teraz do środka wsypię troszkę kakao, żeby było jeszcze smaczniej. I oczywiście pianki marshmallow.
I zamykamy. Voila! Z wierzchu przyozdobię moje kuleczki polewą. Wyszło pięknie. Teraz można wlać gorące mleko do szklanki. Wystarczy wrzucić do niego jedną kulkę i od razu zrobi się czekoladowe. Co to za jakiś patos? Moja wnuczka lubi domowe kakao i gorącą czekoladę. Ja też takie chcę. Co to za zapach? Zak, wszystko ci tam się pali. Ojej, zaraz wszystko wyłączę, kurczę. Batoniki przykleiły się do garnka. O nie, no co ja mam z tym zrobić? Wyszła mi jakaś rzeźba czekoladowa. Zak, co to ma być? Nie wygląda jak kakao czy czekolada. Dobra, spróbuję. Bez szału, to jakaś garść czekoladek. Nie nadaje się. Zobaczmy, co przygotowała dla mnie moja ukochana babcia. Mmm, zrobiła domowe kakao. Pyszne, w dodatku z ciasteczkami. Zostało mi tylko spróbować, jakie cudo stworzyła szefowa Tina. No, sposób podania z pewnością dużo ciekawszy od pozostałych. Już wiem! Tą kuleczkę trzeba wrzucić do mleka. Wow! To jakaś magia! Naprawdę mleko zrobiło się czekoladowe? Spróbuję. Rzeczywiście! To niesamowite! Zwycięzca rundy jest oczywisty. Tina, wygrywasz! No to było oczywiste. Jestem przecież profesjonalistką. I teraz chcę tort. Duży i pyszny. Potrafię robić całkiem niezłe torty. Prościzna, na bank sobie poradzę. Jak miło, że babcia zna gusta swojej wnuczki. Mogę zrobić dokładnie takie ciasto, jakie Kate lubi najbardziej. I zrobię je w kształcie serduszka, więc będzie też naprawdę urocze. No proszę, wyszło słodziutko. Biszkopty trzeba porządnie posmarować kremem, żeby się skleiły. Im więcej kremu, tym będzie smaczniej. Dlatego trzeba rozsmarować go na każdym milimetrze tortu, aby mieć pewność, że się spodoba mojej ukochanej Kate. A teraz wszyściutko dokładnie wyrównamy. Gotowe. Ale pyszności. Teraz zaczynamy dekorację. Najlepsza dekoracja to oczywiście świeże owocki. Pozbędziemy się szypułek, a następnie obłożymy owocami tort.
Nadadzą ciastu wyrafinowany i oczywiście pyszny smak. No co sądzicie o moim arcydziele? Jakieś banalne. Pokażę wam zaraz, jak można zrobić pyszne, ale oryginalne ciasto. Najpierw kroimy biszkopt na dwie części, a następnie z każdej z nich wykrawamy kawałeczek. Gotowe. Później trzeba powtórzyć kilka czynności za babcią. Po pokryciu każdego biszkoptu kremem czas odwrócić naszą konstrukcję. Super. Mamy więc bazę dla przyszłej tęczy. Od tego momentu po prostu dekorujemy ją odpowiednimi kolorami. Jestem pewna, że Kate nie próbowała jeszcze tęczowego tortu. No i już prawie gotowe. Pozostaje tylko wygładzić krem i dodać jakieś szczegóły. Świetnie. A teraz dorobię naszej tęczy buźkę, żeby wyglądała o wiele ładniej. Można też dorysować chmurki. I moje kulinarne arcydzieło gotowe. Po co się tak męczyć? Tort już jest i tak trzeba go zjeść. Wystarczy dodać troszkę kremu. Przecież wszyscy go kochają. Co? Ciasta babci i Tiny są lepsze niż moje. Ale zaraz to naprawię. Muszę roztopić różową czekoladę. Mam nadzieję, że uda mi się to zrobić szybko. Jest! Gotowe! I pyszne! Teraz jest idealny moment, żeby oblać tort czekoladą. Ale trzeba to zrobić za pomocą specjalnej foremki. Muszę też pamiętać o posypce. Fajnie wymyśliłem, co? Zaraz będzie show. Tadam! Spójrzcie na to piękno. Rzeczywiście całkiem fajnie to wygląda. Okej, tym razem wszyscy się postaraliście. Nawet nie wiem, od czego zacząć. Niech będzie tort Tiny. Jest taki słodki. I pyszny, ale zdecydowanie czegoś mu brakuje. Babciu, mam nadzieję, że twoje ciasto bardziej mi posmakuje. No rewelka, ale to też nie do końca to, co chciałam. Zak, może chociaż ty zrobiłeś idealny tort. Wygląda dosyć zwyczajnie, ale wygląd może być mylący. Ojej! I tak właśnie jest w tym przypadku. Mmm, to najsmaczniejsze ciasto, jakie jadłam. Zak, gratuluję. Tym razem wygrałeś. No wreszcie! Myślałem, że się tego nie doczekam. Jestem mega szczęśliwy. Subskrybuj kanał multido, żeby nie przegapić równie zabawnych i pysznych challenge'y. Dalej będzie jeszcze weselej, więc daj nam lajka i zostań z nami.